Do modlitwy, aby uprosić Boże miłosierdzie dla tych, którzy tutaj, na obrzeżach tego miasta 100 lat temu oddali swe życie w walkach 1914 roku. Jeden ze współczesnych historyków w swojej książce poświęconej historii Europy, myślę, że słusznie, zatytułował rozdział opisujący te wydarzenia łacińskim słowem tenebrae, ciemności. Nie chodzi tu jednak o jakieś zjawiska przyrody, o zaćmienie słońca czy księżyca, ale o zaćmienie ludzkich umysłów i serc, o ciemności panujące w ludzkim wnętrzu, o noc, która ogarnia ludzkie sumienia. Żadna bowiem wojna nie zaczyna się tak naprawdę na polu bitewy. Mówił nam w tym miesiącu w czasie jednej z audiencji generalnych papież Franciszek. I dodał, wojny zaczynają się w sercach, od nieporozumień, od podziałów, od nienawiści, od walki z innymi. Czyż bowiem nie jest prawdą, a jednocześnie jakimś paradoksem i dramatem ludzkiego serca? Jak podkreśla wspomniany badacz europejskiej historii, że to właśnie w czasie tym instrumentarium konstruktywnych zmian przewyższało wszystko, co znacznie wcześniej było. Europejczycy dopuścili do łańcucha konfliktów, które spowodowały zagładę większej liczby ludzkich istnień niż wszystkie dotychczasowe razem wzięte. Także tutaj, pod Łodzią, tragedia I wojny światowej pochłonęła przeszło 200-tysięczne morze ludzkich istnień. Śmierć obficie zbierała swe żniwo. Mówiąc słowami Pisma, starła się z życiem, a ponieważ jej ościeniem, jak słyszeliśmy, jej żądłem, jej śmiercionośnym jadem jest grzech, dokonała tak strasznego zniszczenia i spustoszenia. Dokonała tego spustoszenia w człowieku, czyniąc go Kainem od swego brata. Dokonała tego spustoszenia w rodzinach i narodach, dotykając, jak zawsze w takich wypadkach, wszystkich, bogatych i biednych, ludzi prostych i szlachetnie urodzonych, mężnych Tchórzów, wielkich i małych. Ale nie stało się to jednak przez przypadek, przez ślepe zrządzenie losu, czy tylko tragiczny zbieg historycznych konieczności, ale przez wolną decyzję człowieka, jakiegoś przecież konkretnego człowieka czy grupy ludzi, którzy zapragnęli w ten obłąkańczy sposób zadecydować już nie tylko o swoim własnym życiu, ale też drugich. W innym miejscu ten sam apostoł narodów, jakby odwracając to, co słyszeliśmy w liście do Koryntian, powie, że śmierć jest w takim razie zapłatą za grzech. Bo to przecież grzech leży u źródeł wszystkich konfliktów i podziałów. Grzech pychy i chciwości, grzech nienawiści i złości, żądza panowania i władzy, dominacji i własnych interesów. Trafnie jednak dodaje papież Franciszek, który przy podobnej okazji setnej rocznicy I wojny światowej, odwiedzając mauzoleum Fogliano di Redipuglia, na którego cmentarzu spoczywają prochy ponad 100 tysięcy poległych żołnierzy, powiedział, że zbierając swoje śmiertelne żniwo, żadna jednak wojna nikomu nie patrzy prosto w twarz. Nie patrzy w twarz starszym, dzieciom, matkom, ojcom. Powtarza raczej: a co to mnie obchodzi? Jakakolwiek jednak byłaby analiza powodów i przyczyn tych tragicznych dziejów, przychodzi nam dzisiaj po 100 latach od tamtych wydarzeń zmierzyć się z pamięcią o nich. A jednocześnie wspominając wszystkich poległych, jeszcze raz usłyszeć i przez wiarę przyjąć dobrą nowinę o zwycięstwie, które pochłonęło śmierć. Nie o militarne tu zwycięstwo chodzi. Nie chodzi o taki czy inny strategiczny sukces, decydujący o pomyślnych wynikach i losach toczących się również dzisiaj konfliktów i wojen. Chodzi o zwycięstwo, które zostało dokonane w mocy Chrystusowego krzyża. Albowiem Ty, Boże, postanowiłeś dokonać zbawienia rodzaju ludzkiego na drzewie krzyża. Na drzewie rajskim śmierć wzięła początek. Na drzewie krzyża powstało nowe życie, a szatan, który na drzewie zwyciężył, na drzewie również został pokonany przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. I my bowiem, wciąż poddani życiu, umieraniu i śmierci, za apostołem możemy jednak mówić: Bogu niech będą dzięki za to, że daje nam odnieść zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Wierzymy bowiem, że ludzkie życie jest w ręku Boga, Pana życia i śmierci. Wierzymy, że w Chrystusie wszyscy zmartwychwstaniemy i żyć będziemy z Bogiem na wieki, ponieważ Syn Boży, Odkupiciel człowieka, powstawszy z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nad nim nie ma już władzy. A zatem i wy wszyscy, którzyście zostali przez chrzest włączeni w Jego śmierć, otrzymaliście w darze powołanie do życia wiecznego, do zwycięstwa nad grzechem i śmiercią. Niesiemy tę nowinę i powtarzamy ją tym, którzy pomarli. Niesiemy ją dzisiaj ludziom, których istnienia pochłonęła straszna pożoga wojny światowej. Modlimy się więc dziś za nich, prosząc Boga, aby przebaczył popełnione winy i przyjął do społeczności świętych, dając im udział w zwycięstwie nad śmiercią i w zmartwychwstaniu. Bo czyż nie jest prawdą, jak mówi nam papież Benedykt, że właśnie chrześcijaństwo w ciągu wszystkich wieków żywiło fundamentalne przekonanie, że miłość może dotrzeć i na tamten świat, że jest możliwe wzajemne obdarowanie, w którym jesteśmy złączeni uczuciami poza granice śmierci. Pamiętając o tym, co wydarzyło się na tej ziemi przed 100 laty, modląc się za wszystkie ofiary tej tragicznej wojny, ale też innych konfliktów na świecie, nie chcemy jednak, siostry i bracia, zatrzymać się tylko na tej modlitwie za naszych zmarłych. Zwycięstwo Boga w Jezusie Chrystusie, pokonanie grzechu i śmierci jest nadzieją dla nas żyjących, nadzieją na codzienne zmaganie o lepsze życie, wolne od nienawiści i złości, od przewrotności i kainowej żądzy zabijania, wolne od wojny i jej śmiercionośnego jadu. Tam na cmentarzu w Rebibbia Franciszek wyliczał, że dzisiaj za kulisami świata kryją się różne interesy, plany geopolityczne, żądza pieniądza i władzy, przemysł zbrojeniowy. A nawiązując do widniejącego właśnie na bramie tego cmentarza, jakby wyrwanego z gardeł wojny okrzyku, co mnie to obchodzi? Dodawał, że ci planiści terroru, organizatorzy starć, a także właściciele firm zbrojeniowych chyba wypisali sobie w sercach właśnie to, co mnie to obchodzi.
Co jednak można zrobić, by nie pozostać obojętnym wobec obojętności innych? Jak nie zobojętnieć na napływające nieustannie nowe, tragiczne wojenne wieści, na przekazywane medialnie każdego wieczora obrazy nieznanych nam i bezimiennych dla nas ofiar? Jak nie dać się zwieść i nie powtarzać, może już nawet bezwiednie, może z jakiegoś poczucia własnej bezsilności gdzieś w sercu: a co to tak naprawdę mnie obchodzi? On tam wołał sercem syna, brata, ojca. Proszę was wszystkich i dla nas wszystkich o nawrócenie serca. Przejście od tego, co mnie obchodzi, do płaczu. Ma bowiem drgnąć w nas serce, poruszyć się, przebudzić uśpione może sumienie, zawołać z głębi ludzkiego wnętrza: Kyrie eleison. Panie, zmiłuj się nad nami. Ludzie młodzi, którzy przygotowują się do Światowych Dni Młodzieży, na swym portalu napisali: I pray for peace. Nie jest to kolejna społeczna reklama, ale nasza zachęta do stworzenia wspólnego, trwałego frontu modlitwy. Nie mamy broni, nie mamy pieniędzy, nie znamy nikogo wpływowego, ale chcemy się modlić, prosić Boga o łaskę pokoju. Dzisiaj także tutaj wszyscy chrześcijanie i ludzie dobrej woli, pomni na te tragiczne, śmiercionośne wydarzenie sprzed 100 lat, wołają: Ty, który w Jezusie Chrystusie zwyciężyłeś śmierć, zachowaj nas i świat cały od wojny i nienawiści, od śmierci i zniszczenia, od zła wszelkiego. W naszych ciemnościach, o Panie, rozpal ogień, który nigdy nie zgaśnie. Amen.